Podcast Samoświadomość. O czym będzie? O poznawaniu siebie, o odkrywaniu, co steruje tobą z podświadomości. O tym, jak możesz sobie sam pomóc, jak możesz sam znaleźć drogę do rozwiązywania swoich życiowych problemów. Ja nazywam się Agnieszka Burdykiewicz, jestem terapeutką holistyczną, tworzę przestrzeń Dobra Wibracja. Jest to przestrzeń holistycznego uzdrawiania, pracy z ciałem i rozwoju świadomości. Ten podcast jest częścią tej przestrzeni, zatem serdecznie zapraszam Ciebie do słuchania.
Dobra wibracja. Dobra wibracja, samoświadomość. Zaprasza Agnieszka Burdykiewicz.
Kim ja jestem i skąd w ogóle wzięło się to, że zostałam terapeutką holistyczną i zaczęłam zajmować się rozwojem osobistym i duchowym. Jak wyglądała moja podróż bohatera, co przeżyłam, czego doświadczyłam, aby teraz móc Wam o tym opowiadać, jakie to jest ważne, aby doświadczać, przeżywać, korzystać z życia. Mogę w skrócie powiedzieć i nie bać się zmian, bo zmiany są nieuniknione. Jeśli stoisz w miejscu, otaczasz się ciągle tymi samymi ludźmi, jesteś w tej samej pracy, to ciężko będzie tobie zobaczyć inną perspektywę, bo tak naprawdę rozwój osobisty czy rozwiązywanie problemów polega na tym, aby zobaczyć różne perspektywy, zobaczyć kogoś z innej strony, spojrzeć na niego inaczej, czy na coś, czy na kogoś, czy na relacje. I często jest tak, że odpuszczają nam jakieś trudne emocje. Moja część, duża część mojej pracy skupia się też na emocjach, koncentruje się na emocjach, na pracy z emocjami i podświadomością. I teraz jak to jest ważne, aby poznać, co w tej naszej podświadomości siedzi. Wyobraź sobie, że podświadomość jest jak góra lodowa i to ta dolna część ukryta pod wodą, ta, która wywaliła Titanica. Czyli to jest część, której nie widać, która jest nieoczywista, która jest nielogiczna często. I tam z podświadomości, spod wody, możesz sobie wyobrazić, steruje nami mechanizm, program. Tam jest całe zarządzanie naszymi decyzjami i naszym życiem. Tylko to, co jest na powierzchni wody, nad powierzchnią wody, ten wierzchołek, który stanowi pięć, może dziesięć procent całości, jest logiczny, jest zrozumiałe, e, jest widoczny, oczywisty, a to, czego nie widać, nami steruje. Więc tak bardzo ważne jest, abyś zobaczył, poznał, co ta twoja podświadomość skrywa. Dlatego ja będę tutaj opowiadać, robić różne wizualizacje, e, ćwiczenia, e, bo też e, to jest ważne, e, aby e, jakby zrozumieć swoje ciało, zaprzyjaźnić się ze swoim ciałem, czyli rozwinąć świadomość swojego ciała. Ja bardzo dużo, e, duży nacisk kładę na tą świadomość ciała i w mojej pracy, i w moim życiu, e, bo wiem, że to jest klucz. Klucz do samopoznania. Jeśli masz dobry kontakt z własnym ciałem, jeśli potrafisz odczuwać emocje, to tak naprawdę twoje życie jest już bardzo proste. Ale jeżeli w tym ciele są poblokowane te emocje, poblokowane traumy, czy nie wiesz, co się z tobą dzieje, masz niekontrolowane wybuchy, e, czy blokujesz się, nie potrafisz siebie wyrażać, to na pewno trzeba poznać, potrzebujesz poznać, co tam siedzi, co siedzi za tą blokadą, czemu na przykład masz gulę w gardle i, i nie potrafisz powiedzieć komuś nie, czy tak, czy zareagować, nawet jeśli ktoś cię krzywdzi, czy robi coś wbrew tobie. Ale często też nawet nie potrafimy wyrażać tych dobrych emocji czy reakcji. Czasem nawet nie potrafimy powiedzieć dziękuję, nie, nie, nie umiemy się odwdzięczyć, nie wiemy, jak to zrobić. Mamy takie, a nie inne wzorce po prostu. I teraz naszym zadaniem każdego z nas jest poznać, co twoja podświadomość skrywa, jakie ty masz programy wgrane, jakie wzorce i jakie przekonania. Eee, I ta podświadomość może też być porównana do zwierzątka. Czyli jeśli zaczynasz nad sobą pracować, to nie jest takie proste, że od razu wy, wyłoży ta podświadomość wszystkie karty na stół i się przed tobą odkryje i pokaże ci wszystkie twoje programy. To tak nie działa. Jest to oczywiście twoją odpowiedzialnością, abyś dopilnował tego, żeby siebie poznać, bo przerzucanie odpowiedzialności na kogoś innego, czy na przykład trudnych relacji na partnera, czy kłótni jakiejś, czy, czy jakiegoś niepowodzenia życiowego na kogoś innego, jest, nic to nie da, tak? Bo wtedy jeszcze jakby idziesz w drugą stronę, w tryb ofiary. Natomiast jeśli tylko weźmiesz za siebie odpowiedzialność, to już zaczyna się rozwój. Czyli bierzesz odpowiedzialność za swoje zachowania, za swoje reakcje. I to jest już duży krok milowy i już wtedy zaczyna się twój rozwój. I teraz, aby twoja podświadomość zaczęła ci pokazywać te programy i wzorce, potrzebujesz się z nią zaprzyjaźnić, oswoić. Ona potrzebuje ci zaufać. Tak jak, nie wiem, dzikie zwierzątko, czy pies, kot.
E, na przykład wzięty ze schroniska, niewidziany, zapomniany, tak? Nie wiedziałeś, że ona istnieje, że, że coś tam skrywa się w tej podświadomości, więc ty potrzebujesz teraz ją oswoić, zaprzyjaźnić się, aby ona ci zaufała. Jak zobaczy, że to, co ci pokaże, jest dla ciebie bezpieczne, to zacznie ci to odkrywać. Czyli potrzebujesz być gotowy. Krok po kroku będziesz odkrywać, odwijać, co tam dalej, kolejne warstwy, co tam w tobie siedzi. I jak bardzo ważna jest praca z ciałem, praca nad świadomością ciała, też już trochę mówiłam, ale co ja robię osobiście? Ja zajmowałam się sportem też od wielu lat jako instruktor fitness, ale to nie jest taka świadomość, czyli na przykład bieganie, jakieś wyczynowe sporty, to nie do końca o to chodzi. Czy na przykład, że masz wytrenowane ciało, możesz mieć wytrenowane, wyrzeźbione, to nie znaczy, że je czujesz. To oczywiście pomaga w dużym stopniu, bo te moje wszystkie doświadczenia sportowe mi w tym pomogły, ale taką prawdziwą świadomość ciała ja dopiero poczułam, ja połączyłam się z tą świadomością podczas ruchu intuicyjnego, czyli na przykład medytacja w ruchu, czyli na przykład e, taniec intuicyjny. E, I jak teraz się też do tego przygotowywałam, co mnie do tego pociągnęło? E, też e, ja lubię dawać ciału różne bodźce. Na przykład wiem, że ciało, żeby dobrze funkcjonowało, potrzebuje różnych bodźców. Czyli na przykład lubię i morsowanie, i saunę, czyli takie ekstremalne jakby temperatury. Bo to nie dość, że hartuje, to jest tylko jeden mały aspekt, ale bardzo pomaga czuć ciało. Bardzo pomaga czuć ciało. I teraz, jeśli my już jakby też pracujemy z oddechem, też bardzo pomagają sesje oddechowe, czyli treningi oddechowe. Możesz sobie zaczynać od Wima Hofa, ale jest bardzo dużo różnych, oddychanie też jest na jodze, oddychanie możesz sobie znaleźć, różne treningi na synchronizację półkul, na, no, tyle jest tego wszystkiego, tylko oczywiście o co chodzi, żeby systematycznie zacząć praktykować. Dążymy do tego, żeby panować nad oddechem, e, czyli e, wydłużać go. Im wolniej oddychamy, tak naprawdę jest lepiej, czyli ta świadomość ciała, świad- oddech pomaga czuć ciało, ale ja jednak idę jeszcze dalej.
Dla mnie bardzo ważne było to morsowanie. To mi poz- pozwoliło pomóc poczuć bardziej ciało i ten ruch intuicyjny. I jak teraz zostałam sprowokowana do tego, aby zacząć e, jakby czuć ten ruch, ruch intuicyjny. Chodziłam na kursy tańca. Różne osoby mi tam proponowały. Już abstrahując od tego, że ja choreograficzne treningi prowadziłam na fitnessie, wobec czego cały czas te powtarzalne schematy gdzieś tam były, tak? Że trzeba robić coś tak, a nie inaczej, wykonywać takie, a nie inne kroki, w tą i w tą stronę. I cały czas żyłam w tym schemacie przez wiele lat. I na kursie tańca, jak mnie ktoś poprosił, jeden z moich partnerów, że żebym poszła znowu, to ja tam dostawałam szału. Ja już nie mogłam znieść tego, że ja będę po kimś coś powtarzać, tak, że tak trzeba, a nie inaczej. Nie mogłam tego znieść. Wyrzuciłam ten kurs tańca i wtedy poczułam, że ja potrzebuję zupełnie czegoś innego, że to nie jest dla mnie, że, że to jest nie tędy droga. Z medytacji w ruchu zaczęłam wchodzić w transy i wtedy dopiero sam, samo ciało pokazało mi jakby tą świadomość, odkryłam ją. Ale żeby to nastąpiło, bardzo ważne jest to, co myślisz, jak spędzasz czas. Czyli terapia holistyczna obejmuje jakby ciebie całościowo, czyli ciało, umysł i duszę, czyli wyższą świadomość. I teraz tak, żeby poczuć ciało, to też potrzebujesz być w spokoju. Czyli medytacja jest jednym ze sposobów, tylko uwaga, medytować możesz w różne, różnymi sposobami, nie tylko siedząc w pozycji lotosu. Ja na przykład bardzo lubię medytację w ruchu czy medytację w wodzie, ale sam sobie zobacz, jak tobie jest wygodnie, ale samo siedzenie w ciszy, odcięcie się od wszystkich mediów, od wszystkich mediów, czy siedzenie w przyrodzie też jest formą medytacji. Wobec czego takie wyciszenie, danie sobie codziennie takiego czasu, że nie masz żadnych bodźców. Nasz mózg przyswaja jakieś dwadzieścia trzydzieści informacji tylko w danej chwili, więc jeżeli tych informacji z, z otoczenia, na przykład, nie wiem, jesteś w pracy, w centrum handlowym, w aucie jedziesz, ciągle coś gra, reklamy, zewsząd różne hałasy, więc nasz mózg, on ich wszystkich nie przyjmie. On przyjmie tylko część. I teraz twoim zadaniem jest, aby mu dawać te informacje, które są dla ciebie bardzo ważne.
Więc ja bardzo proponuję, sugeruję, zachęcam, aby odciąć się od komercyjnych mediów. Ale oczywiście to jest twoja decyzja. Ja tylko mówię, że mnie to bardzo pomogło i bardzo szybko zrobiłam milowy krok w swoim rozwoju, gdy zaczęłam siedzieć w ciszy. I wtedy doszły do mnie różne, e, różne właśnie wskazówki, co ja mam robić. Tak też stałam się terapeutą holistycznym, ponieważ ja wcześniej pracowałam dwadzieścia lat w korporacji, w finansach, byłam e, umysłem analitycznym i nagle e, po tej mojej transformacji jestem umysłem intuicyjnym. Działam na zasadzie intencji, inspiracji, działam zadaniowo, e, żyję chwilą, można tak powiedzieć, nie planuję, nie sięgam do przeszłości. Jeżeli przeszłość ma jakieś znaczenie, to tylko po to się do niej wraca, żeby coś zrozumieć, wyciągnąć wniosek z danej sytuacji, aby już go tutaj nie powtarzać, na przykład tego samego błędu. Więc bardzo polecam, że tym właśnie takim bardzo ważnym elementem jest znalezienie sobie czasu, aby posiedzieć samemu ze sobą w ciszy. Zauważam też jeszcze wśród moich starych znajomych, że jest taki mechanizm, że ludzie boją się siedzieć sami. Czyli wchodząc do domu od razu włączają telewizor czy coś, gra, gada, umawiają się ciągle z jakimiś znajomymi, nie dają sobie, nie pozwalają sobie być w ciszy samemu, a dopiero wtedy może zacząć się ten rozwój, to samo poznawanie. Po co to jest ważne, żeby się poznawać? Aby mieć lepsze relacje, aby mieć lepsze życie, aby odczuwać większą satysfakcję z życia i aby być bardziej prawdziwym. Im bardziej jesteś prawdziwy, czyli im bardziej odkrywasz siebie, tym samym przyciągasz podobnych ludzi. Pamiętaj, że jesteś taki jak pięć osób, które cię otacza, z którymi najczęściej się spotykasz. Czyli jeżeli te pięć osób będzie oszukiwało, narzekało, kłamało, udawało, to ty będziesz działać podobnie. A teraz odwróć sobie tą sytuację, jeżeli pięć osób w twoim otoczeniu rozwija się, jest prawdziwa, cieszy się, chwali się, jest na przykład y, też finansowo niezależna, nie narzeka, ma wolność finansową, to zobacz, jaką szansę ty też masz, aby być i w takim otoczeniu i też czuć się bardzo dobrze, jakby czuć się częścią tego otoczenia. Także ja bardzo y, polecam.
Słuchanie mojego podcastu. Będą też ćwiczenia, dlatego że dużą częścią mojej pracy są ćwiczenia na zasadzie wizualizacji, medytacji, wyobrażania sobie czegoś, rysowania także, po to, aby bardziej tutaj też symbolika wchodzi w grę, po to, aby Twoja podświadomość szybciej otworzyła się dla Ciebie. Także bardzo serdecznie zapraszam. Będę też trochę opowiadać przykłady sesji z pracy z klientami, po to, aby Ciebie inspirować, jak można rozwiązać jakiś problem, albo pokazać Tobie ścieżkę, drogę, inną perspektywę, po to, abyś zainspirował się, abyś zobaczył, że, że Twoje problemy da się rozwiązać. Każdy problem da się rozwiązać. Także bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam.